Kilka dni temu do redakcji przyszedł list od kolejnej kobiety, która pragnie opowiedzieć, podzielić się swoją historią z Państwem. Posłuchajcie proszę. Kiedy skończyłam piętnaście lat, rodzice uznali, że zdecydowanie potrzebują kolejnego dziecka. W ten sposób na świecie zjawił się mój brat. Wszyscy gratulowali mi z tego powodu i składali najlepsze życzenia, ale mnie wcale nie było wesoło. Nie lubię wracać do tej historii, ale podzielę się z wami. Mama cieszyła się, że ma córkę, ale nie dlatego, że mnie kochała, a dlatego, że byłam darmową opiekunką. Kiedy mój brat Michał miał roczek, przestała karmić z dnia na dzień i poszła do pracy na pełen etat. Babcia przychodziła do nas rano i kiedy wracałam ze szkoły, albo zasypiała, albo wracała do domu. Brat pozostawał pod moją opieką. Bardzo wtedy płakał, a ja nie potrafiłam go uspokoić. Nie miałam czasu dla siebie. Musiałam zmieniać mu ubranie, umyć, nakarmić, przygotować nasze na zawsze świeży posiłek. Jeśli rodzice wrócili wieczorem i zobaczyli brudne naczynia lub niewyprasowane ubrania, zaczynali przeklinać, że jestem obibokiem i pasożytem. Wtedy zwykle szłam odrabiać lekcje, bo wcześniej nie miałam na to czasu. W szkole nie szło mi zbyt dobrze. Nauczyciele, litując się nade mną, stawiali mi trójki, za co zostałam jeszcze bardziej skarcona. Pralka pierze, zmywarka myje, a ty co robisz cały dzień? O imprezach chyba tylko myślisz. Ojciec na mnie krzyczał, a mama posłusznie kiwała głową. To było tak, jakbym zapomniała, jak to jest siedzieć z niespokojnym dzieckiem przez co najmniej kilka godzin, wykonując prace domowe. Pralka pierze, zgadzam się, ale na, nadal trzeba ją uruchomić, a potem zawiesić wszystkie rzeczy i wyprasować wczorajsze. Nie wolno mi było włączać zmywarki w ciągu dnia. Zużywała za dużo prądu. Dodatkowo naczynia dla dzieci musiałam myć tylko ręcznie. Codziennie musiałam też myć podłogi, bo Michał był bardzo aktywny. Czołgał się i dużo chodził. Trochę łatwiej było, kiedy mój brat poszedł do przedszkola. Rodzice nalegali, żebym odbierała i karmiła go, kiedy wrócę. Kiedy dzięki temu miałam co najmniej kilka godzin po szkole dla siebie. Zaostrzyłam nieco naukę i ukończyłam szkołę bez trójek. Marzyłam o tym, by dostać się na studia biologiczne. To jedyna dziedzina nauki, która była dla mnie interesująca i szybko się jej uczyłam, ale moi rodzice nie, nie poparli tego wyboru. Uczelnia znajduje się w centrum miasta. Będziesz dojeżdżać do niej półtorej godziny. A z powrotem kiedy? Michała należy od- odbierać, a później się nim opiekować. Nie wymyślaj.
Moi rodzice byli nieugięci, więc miejsce dalszej nauki zostało dla mnie wybrane. Najbliżej domu była policealna szkoła kulinarna, w której uczyłam się jako cukiernik. Ledwie pamiętam pierwszy semestr. Byłam, jak to się teraz modnie nazywa, przygnębiona. A potem się zaangażowałam. Polubiłam pieczenie ciast, robienie ciasteczek i przeróżnych deserów. Od drugiej klasy znalazłam pracę na pół etatu. W weekendy pracowałam w kawiarni niedaleko domu. Początkowo rodzice narzekali, że nie ma mnie w, mnie w domu, ale udało mi się obronić przynajmniej ten osobisty czas. Kiedy skończyłam szkołę, zostałam zatrudniona na pełen etat. Niedługo później do naszej kawiarni przyszedł nowy szef kuchni. Zaczęliśmy się spotykać późno wieczorami, a moi rodzice znowu zaczęli krzyczeć i przeklinać. Kilka razy mój ojciec przychodził do mnie pod koniec zmiany, żebym nie wyszła na spacer ze swoim chłopakiem. Kiedyś zorganizowali mi spotkanie rodzinne. Zaproszono babcię, ciotkę i jej męża. Postawili mnie na środku pokoju i zaczęli mówić, żebym zapomniała o narzeczonych, spacerach i wszelkiego rodzaju rozrywkach. Zrezygnujesz z pracy w kawiarni, powiedziała ciocia. Załatwiłam ci pracę w szkole Michała. Będziesz asystentką kucharza. Najlepsze wieści na dziś, krzyknęła radośnie matka. Michał zawsze będzie pod opieką, poza tym po południu można iść od razu do domu. Będzie miała czas, aby nam pomóc. Zrezygnować z pracy w kawiarni, w której byłam ceniona, opłacana, gdzie wszystko mi się układało i gdzie pracował mój chłopak? Wyobrażałam sobie życie, które mnie czekało. Smutna, szkolna stołówka ze śliskimi kotletami i lepkim makaronem. Wieczorami praca w domu i życie poświęcone Michałowi. Dopóki twój brat nie skończy szkoły, nawet nie śnij o chłopakach, powiedział surowo ojciec. Następnego dnia wszystko opowiedziałam mojemu chłopakowi i wpadliśmy na pewien plan. Od dawna chciał otworzyć własną kawiarnię, zbierał pieniądze, ale to nie wystarczyło. Dlatego koniecznie było, konieczne było poszukiwanie inwestorów lub zaciągnięcie kredytu w banku. W domu powiedziałam, że muszę jeszcze pracować przez dwa tygodnie. Rodzice zgodzili się przeczekać okres mojego wypowiedzenia. Niestety nie mogliśmy dostać kredytu, ale znaleźliśmy nową pracę. Znajomy mojego chłopaka pracował jako administrator w dużej restauracji i zaproponował mu nowy projekt, który został otwarty w Warszawie. Pojechał tam na rozmowę kwalifikacyjną i namówił szefa, żeby porozmawiał ze mną przez Skype'a. Kiedy opowiadałam o sobie, mój ukochany zaprosił ich do spróbowania deserów, które zrobiłam. Zabrał je do przenośnej lodówki. W ostatni dzień pracy wyszłam wcześniej. Pobiegłam do domu na pół godziny, zanim ktokolwiek wrócił. Szybko spakowałam swoje rzeczy do torby, zabrałam dokumenty i oszczędności, po czym pojechałam pociągiem do Warszawy.
Teraz mam własne życie, które poświęcę tym, których sama sobie wybiorę, a nie tym, do których zostałam zmuszona. Tak, kocham mojego brata i naprawdę mam nadzieję, że kiedyś będziemy mieli dobry kontakt, ale nie czuję też nienawiści do moich rodziców. Nie wiem, że dopóki mieszkałabym z nimi w tym samym mieszkaniu, a nawet w tym samym mieście, byłabym pod ich wpływem. Nie jestem wystarczająco silna, by się bronić, dlatego musiałam uciekać. Mam nadzieję, że w naszym nowym mieście wszystko się ułoży i będziemy szczęśliwi. Ta historia naszej bohaterki z tego opowiadania zakończyła się szczęśliwie. Może nie, nie ma pełni szczęścia, ale ma świetlaną przyszłość przed sobą. Dajcie, kochani, znać, co sądzicie o tej historii. Napiszcie, jakie są wasze przemyślenia. Dajcie znać w komentarzach. Do zobaczenia.